Reklama. Partnerem podcastu jest marka Vichy Neovadiol, ekspert w pielęgnacji skóry menopauzalnej.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Witam w podcaście Wysokich Obcasów. Dzień dobry, mówi Kasia Staszak. Zajmuję się zdrowiem, a jednym z tematów, który osobiście interesuje mnie coraz częściej, jest menopauza. Menopauza to jest koniec miesiączkowania. Statystycznie w Polsce występuje najczęściej koło 50 roku życia. Spadek hormonów zaczyna się jednak już 7 lat wcześniej i ten okres jest nazywany przez lekarzy perimenopauzą. Ja i moje przyjaciółki właśnie witamy się z tym etapem życia hormonalnego, ponieważ mam 43 lata. Na szczęście dla mnie i dla moich przyjaciółek ostatnie lata to jest rewolucja w podejściu do menopauzy. Ona jako temat i takie zagadnienie medyczne interesujące i branżę kosmetyczną, i całą branżę farmaceutyczną wyszła z ciemnego kąta i okazało się, że ma wielki potencjał i naukowy, jest co badać, jest co odkrywać, i finansowy. To się pokrywa z taką rosnącą świadomością kobiet na temat zdrowia ogólnie, a także na temat menopauzy. My bardzo cenimy sobie oczywiście wciąż opowieści starszych koleżanek, naszych mam, cioć, babć o tym, jak przeżywały menopauzę. Natomiast nie chcemy, żeby to nam zamykało rozmowę o jakichś objawach. Czyli nie możesz spać, to menopauza, tyjesz, to menopauza, masz suchą skórę, przyzwyczaj się, to menopauza. No nie. Chciałybyśmy mieć w lekarzach, w farmaceutach, w branży kosmetycznej partnerów, którzy będą o tym naszym zdrowiu hormonalnym rozmawiać, już nie tylko w kontekście płodności, kiedy jesteśmy młodsze. Chcemy o siebie dbać, chcemy nadal mieć energię i nie chcemy cierpieć przez menopauzę, jeśli nie musimy. No a niestety menopauzę wciąż niektórzy specjaliści lekceważą. Kobiety w Polsce też bardziej niż inne Europejki boją się hormonalnej terapii menopauzalnej. Szacuje się, że u nas korzysta z takich leków do 9% Polek, a w krajach zachodniej Europy to jest 30-40%. Taka terapia może być zalecana nie tylko z powodu tych podstawowych objawów menopauzy, jak na przykład uderzenia gorąca, ale także przy kłopotach ze snem, przy kłopotach metabolicznych, przy większym ryzyku chorób serca, przy gorszym nastroju. I w okresie menopauzy jest tak, że ginekolog powinien być niemal naszym lekarzem pierwszego kontaktu. To tu powinniśmy się zwracać z różnymi objawami, bo to te różne objawy mogą się nasilać czy być wywoływane przez zmiany hormonalne.
I nie powinniśmy się bać mówić ginekologom o problemach z nastrojem, snem, bo to też jest ich temat. Zdarza się, co mówią ginekolodzy, że to właśnie inni specjaliści, na przykład ortopedzi, reumatolodzy, psychiatrzy, przysyłają kobiety do ginekologa, bo one nie rozumieją, że część ich dolegliwości może być związana właśnie z zaburzeniami hormonalnymi i chodzą od jednego specjalisty do drugiego. Nie, ginekolog jest tym pierwszym lekarzem, któremu możemy o wszystkich takich objawach w tym okresie menopauzalnym śmiało mówić. Jeśli on sobie nie poradzi z tymi objawami, czy uzna, że to jest jednak jakaś inna przewlekła choroba, to nas dalej pokieruje. Często takim miejscem, w którym zgłaszamy się z jakimiś dolegliwościami, takim pierwszym miejscem są apteki. Polacy mają duże zaufanie do farmaceutów, tak wynika z badań, a w czasie pandemii 80% Polaków powiedziało, że apteki są bardziej dostępne dla nich niż przychodnie. Czyli część osób po prostu wie, że tutaj szybciej może znaleźć pomoc. Poza tym dla tych osób, które nie mają jakichś specjalnych chorób, apteki są takim dobrze zaopatrzonym sklepem, w którym można sobie poprawić nastrój, zadbać o siebie. Widzę to u moich przyjaciółek, które na przykład z początkiem wiosny mówią: ach, muszę coś tak dla siebie zrobić, coś sobie kupię. I kupują jakiś suplement na lepsze włosy czy paznokcie. To oczywiście nie zawsze zadziała, ale liczy się też ten efekt placebo, czyli ta wiara w tę terapię i to też poprawia wielu osobom nastrój. Apteka to jest takie pierwsze miejsce, do którego idziemy w czasie przeziębienia czy grypy w rodzinie. Aptek mamy w Polsce ponad 12 tysięcy. Część osób ma taki emocjonalny stosunek do swojej apteki. Ja tak mam moją aptekę, moją panią farmaceutkę. Tam idę, kiedy się wybieram na wakacje po filtry, takie, których mam przekonanie, że będą dobrej jakości. Idę po kosmetyki dla mojej córki. Jeżeli coś mi dolega, miałam jakieś epizody uczuleniowe, to też się do niej kierowałam po pomoc. Jak mam podrażnienie skóry od czegoś wokół powiek, też idę po pomoc do apteki. Nie zawsze tą pierwszą osobą jest dla mnie lekarz i tak pewnie postępuje wiele osób. I zapytałam farmaceutki, z czym przychodzą kobiety w okresie menopauzy do tego okienka, do apteki. I dowiedziałam się, że bardzo rzadko kobiety używają tego określenia menopauza. Mówią natomiast raczej o dolegliwościach konkretnych, o tym, że spadł im nastrój, że mają mniej energii, że nie mogą spać, że mają uderzenia gorąca, suchość pochwy, jakąś bardziej drażliwą skórę przesuszoną. I na to wszystko farmaceutki mogą coś zaradzić. Co konkretnie mogą poradzić, zapytałam farmaceutkę Darię Wielogórską-Rudkę. Oto co powiedziała.
Rzeczywiście tak jest, że pacjentki zgłaszają się do nas z różnymi objawami, szczególnie teraz wiosną często przychodzą i mówią o takim przewlekłym zmęczeniu, rozdrażnieniu, trudnościach z zasypianiem, trudnościach z koncentracją, braku możliwości skupienia się.
Jakichś bólach mięśni, stawów, ogólnej ociężałości czy braku chęci do jakiejkolwiek aktywności. No tak naprawdę to nie musi być koniecznie problem związany z menopauzą, czyli z obniżeniem poziomu hormonów. Nie musi również wynikać z takich problemów związanych z wiekiem. To po prostu może być coś niezależnego i oprócz tego, że mamy wiosnę, jesteśmy wszyscy przemęczeni długotrwałą zimą, to między innymi może to wynikać z różnorakich niedoborów. I taka podstawa to witamina D. Witamina D w naszej szerokości geograficznej powinna być przyjmowana przez cały rok, szczególnie przez osoby starsze. Myślę w tym momencie nie o dzieciach, tylko o osobach dorosłych, dojrzałych. W związku z tym kobiety w okresie menopauzy jak najbardziej do tej grupy się zaliczają. I tutaj do niedawna mówiło się o tym, że wystarczy przyjmować ją od września czy października do kwietnia czy maja, a w okresie letnim niekoniecznie. I rzeczywiście, jeśli ktoś pracuje na zewnątrz, ewentualnie przebywa codziennie przynajmniej 2 godziny z odkrytymi ramionami, dekoltem, twarzą, bez ochrony UV na słońcu, no to jest jakaś tam szansa, że ta witamina D wytworzy się w odpowiedniej ilości. Natomiast tak naprawdę, jeśli nawet przebywamy tyle na słońcu, powinniśmy się chronić. I powinniśmy się chronić filtrami UV, a wtedy słońce nie dotrze do naszej skóry i ta witamina D się nie wytworzy. Nie mówiąc już o tym, że z wiekiem jednak skóra traci swoje takie naturalne możliwości i nie tak doskonale już funkcjonuje, czyli to wytwarzanie, nawet gdyby mogło zajść, może nie być w takich ilościach, jakie nam to jest potrzebne. A co nam ta witamina D da? To jest właśnie taka kwestia, że kiedyś mówiło się tylko o tym, że to kości, zęby i to właściwie na ten kościec najbardziej wpływa. Okazuje się jednak, że również na ruchomość mięśni, stawów, na odporność, na poziom odporności, na taką naszą witalność ogólną. W związku z tym też wiemy już, że to są różne przemiany metaboliczne, które zachodzą w organizmie i tutaj trzeba wyraźnie powiedzieć, że na tą chwilę jest to takie jasne stanowisko. Witamina D3 do przyjmowania przez cały rok, przez wszystkich, szczególnie przez kobiety w takim okresie menopauzalnym. Nic tutaj się nie zmienia. Może być nawet tak, że tą dawkę należałoby zwiększyć. 2000 to jest bezpieczna dawka dla każdej osoby dorosłej. Przy czym osoby, które mają problemy z nerkami, kamicę nerkową czy jakieś inne, jakieś ciężkie choroby, oczywiście powinny skonsultować to z lekarzem. Jeżeli nie, to nawet dawka 4000, to też jest taka dawka, którą można by było skonsultować z lekarzem, też jest często wskazana. Warto sobie raz na jakiś czas zrobić poziom witaminy D w organizmie. Z osób, które znam, a znam wiele osób, które sobie takie badanie zrobiły, tylko jedna osoba miała właściwy poziom witaminy D. Wszystkie inne, włącznie z moimi dziećmi, potrzebują dawki 4000, a dzieci są nastolatkami. Także Te niedobory witaminy D u nas występują i to naprawdę regularne przyjęcie tego przez powiedzmy 2-3 tygodnie daje spektakularne efekty, czyli ten poziom witalności odczuwalny jest naprawdę inny. To, że obudzimy się, nie będziemy mieć zastałych mięśni czy stawów, to naprawdę robi różnicę. Jeżeli chodzi też o takie właśnie problemy właśnie z koncentracją, ze skupieniem, z rozdrażnieniem, tutaj mogą nam pomóc witaminy z grupy B i kwas foliowy. Zdecydowanie dobrze wpływają na układ nerwowy, przy okazji na układ krwiotwórczy, czyli też można powiedzieć dodadzą nam tej witalności życia, tej produkcji krwinek i możemy poczuć się lepiej. Natomiast jest teraz wiele preparatów na rynku dostępnych, szczególnie po okresie COVID-u, gdzie wiele osób takie problemy zaczęło odczuwać właśnie niezależnie od innych przyczyn, gdzie po uzupełnieniu właśnie sobie tych witamin z grupy B z kwasem foliowym naprawdę możemy poczuć różnicę. Z innych takich substancji, którymi możemy się posiłkować i ewentualnych niedoborów, które występują w naszym organizmie, to również magnez. O magnezie swego czasu bardzo wiele się mówiło. Można powiedzieć, że te mody na przyjmowanie różnorakich preparatów w Polsce, pewnie tak jak na całym świecie, zmieniają się. Czasem się więcej o tym mówi, czasem mniej. Ten magnez może mówi się teraz mniej, ale jednak powraca i rzeczywiście nie jest bez znaczenia. Trochę tak jak z witaminą D, praktycznie ciężko jest znaleźć osobę, która miałaby, czy właściwie czy podwyższony na przykład poziom magnezu. Jeżeli chodzi o przedawkowanie magnezu, to właściwie są to czysto teoretyczne opisy, bo chyba żaden lekarz takiego pacjenta nie widział. I teraz tak, tu z kolei też jest ważne, co przyjmiemy, czyli musimy szukać dobrych preparatów. Tak jak w witaminie D zasadniczo wszystkie powinny zadziałać, oczywiście mogą być jakieś lepsze, gorsze, rozpuszczalne w olejach, czy właśnie tabletkowane, czy leki, które są przebadane klinicznie, czy suplementy. Tutaj warto się poradzić farmaceuty. Jeżeli chodzi o witaminy z grupy B czy kwas foliowy, jeżeli zawartość będzie właściwa, to też na pewno zadziała. Tak w przypadku magnezu dobrze jest szukać dobrych preparatów, a dobry preparat w przypadku magnezu to sole organiczne tego pierwiastka, dlatego że one wtedy się lepiej wchłaniają. Magnez ogólnie za dobrze się nie wchłania, więc dlatego szukamy tego, co ma szansę zadziałać. Bardzo ciężko jest przedawkować magnez, ewentualnie możemy dostać biegunki, gdybyśmy, nie wiem, zjedli nagle pół opakowania. Natomiast tutaj jakiegoś ryzyka nie ma, zagrożeń nie ma. Dobrze też poradzić się farmaceuty, gdyby ktoś zechciał taki preparat nabyć, ponieważ to jest ważne, co przyjmujemy, żeby nie obciążać organizmu czymś, co nic nie da. Jeżeli chodzi o inne pierwiastki tego typu, to pozostałe elektrolity, na przykład pewnie każdy spotkał się z osobą, która miała jakieś problemy, na przykład z poziomem potasu czy sodu, bardziej potasu i odczuwała to bardzo źle właśnie z takiego układu sercowo-naczyniowego. I tutaj jakby też warto tego pilnować. To też nie jest tak, że ten potas powinniśmy sobie brać sami bez ograniczeń, ale na przykład, jeżeli to jest czas lata, który nam się zbliża, będziemy się pocić, zapomnieć gdzieś w pracy czy w natłoku zadań dostarczać sobie odpowiedniej ilości płynów, no możemy się odwodnić i wtedy te zaburzenia elektrolitowe wystąpią. I wtedy również to zmęczenie, to rozdrażnienie, to takie wszystkie objawy, na które panie się właśnie skarżą i które to wszystko może nam się składać w całość, mogą być na przykład zależne od takiej sytuacji. Może być też to sytuacja po jakiejś biegunce, czy po gorączce, po infekcji, gdzie dużo, dużo tych płynów, elektrolitów utraciliśmy, a nie uzupełniliśmy. I tutaj akurat, kiedy dostarczymy sobie tych elektrolitów, powiedzmy w formie rozpuszczalnej, takiej szybko działającej i sporo tego sobie podamy, to efekt będzie szybko odczuwalny, czyli nie musimy tego trzymać tygodniami, może być tak, że w ciągu jednego dnia odczujemy wyraźną różnicę. Jeżeli chodzi jeszcze o takie substancje, czy preparaty, czy w ogóle coś, co wpływa na nas bezpośrednio, na nasz organizm i może powodować różne odczucia, czy jakieś problemy, to probiotyki. Mówi się o mikrobiocie teraz dużo. Mikrobiota, neurobiota, odporność pochodzi z jelit, nie wiem, to, że jak się czujemy, jak funkcjonujemy na co dzień, to również kwestia właściwego jakby zasiedlenia przez florę naszych jelit. O co tutaj chodzi? No chodzi między innymi o to, że jeżeli będziemy mieć właściwą florę bakteryjną, jeżeli to wszystko będzie funkcjonowało w równowadze, wtedy będziemy mieć szczelne jelita. Żadne patogeny nie przedostaną się do krwiobiegu, nie przedostaną się do organizmu, nie będą tego naszego organizmu zatruwać. Dlatego tak ważne jest, żeby ta mikroflora była dobra. Nie chodzi też o to, żeby od razu nie wiadomo jakie preparaty przejmować i jak długo i zdecydowanie nie każdy ich potrzebuje. Jeżeli ktoś się będzie dobrze odżywiał, stosował kefir, maślankę, jogurt na co dzień i to wszystko może dobrze działać. Natomiast warto o tym powiedzieć, że w tej chwili są badania, które na przykład pokazały, że to jest taka flora bakteryjna, która na przykład wpływa na funkcje poznawcze, czyli powiedzmy dostarcza się probiotyków, które pomagają czy zapobiegają, czy pomagają w chorobie Alzheimera, Parkinsona i tym podobnych. Są też na przykład zespół jelita drażliwego. Kiedyś to były pojedyncze osoby, w tej chwili szybko żyjemy w stresie, w napięciu i mamy takich problemów, takich przypadków bardzo wiele i okazuje się, że mogą one dostać w każdym wieku. Możemy tego doświadczyć, czyli to może być ktoś, kto jest w okresie nastoletnim, ma dużo stresu, ale również może być to Osoba właśnie 50-letnia, czy kobieta właśnie w okresie menopauzy, czy powiedzmy 70-latek. I tutaj czasami jest stres, że to może jakaś inna choroba, a tak naprawdę okazuje się, że jest to zespół jelita drażliwego, coś, co jest trudne do leczenia i do zdiagnozowania, natomiast zdecydowanie probiotyki są tutaj bardzo pomocne i wtedy stosujemy takie probiotyki celowane. Mówię o tym wszystkim po to, żeby jakby zwrócić uwagę na to, że nie tylko poziom hormonów, nie tylko wiek, tylko różne okoliczności mają wpływ. To, co na pewno nam bardzo pomoże, to też picie wody. Myślę, że tutaj dietetyk mógłby wiele powiedzieć o tym, jak sobie dostarczyć to wszystko, o czym mówiłam, naturalnie z pożywieniem. Dlatego zawsze mówię o tym, że nie wszystko dla wszystkich. To nie oznacza, że teraz każda kobieta w okresie menopauzy powinna zjeść garść tabletek rano, wieczorem i jeszcze w środku dnia popić elektrolitami. Wszystko musimy racjonalnie do tego podejść, czyli co komu potrzebne, czyli jakie mam problemy, jakie mam objawy, co odczuwam, co mi przeszkadza, w czym potrzebuję pomocy i spróbować to zdiagnozować, poradzić się na przykład farmaceuty, żeby zdecydować, czy jakiś preparat może mi pomóc i jego uzupełnienie. Poza tym jeszcze jest jedna zasada, samo zakupienie preparatu żadnego nigdy jeszcze nikomu nie pomogło stojąc na półce. Wszystko musimy przyjmować i żeby to miało sens, to musimy przyjmować regularnie.
Wysokie obcasy.
W aptekach jest też wiele preparatów na bazie wyciągów z roślin, które mają udowodnione działanie lecznicze i są kierowane specjalnie do kobiet w okresie menopauzy. Co ciekawe, to słowo, które wcześniej użyłam, perimenopauza, też się coraz częściej na produktach i takich do suplementacji, i kosmetycznych pojawia, dlatego że branża i farmaceutyczna, i kosmetyczna doceniła ten okres poprzedzający samą menopauzę. Nie musimy już zostawać bez jakiejś tutaj opieki w tym czasie, kiedy już te hormony zaczynają spadać, a jeszcze się nie kwalifikujemy do tych mocniejszych produktów. I pojawia się tam takie określenie fitoestrogeny. Zapytałam farmaceutkę Joanną Piątkowską-Kowalik, czym są fitoestrogeny i jak mogą wpłynąć na organizm.
Fitoestrogeny są to naturalne związki chemiczne, które występują w niektórych roślinach. Wykazują działanie podobne do estrogenu, czyli żeńskiego hormonu płciowego, którego zmniejszona synteza w okresie menopauzy powoduje zmiany zachodzące w organizmie kobiety. Możemy podnieść poziom tego hormonu poprzez zastosowanie hormonalnej terapii zastępczej, ale nie zawsze jest to konieczne. Nie każda kobieta chce i nie każda pacjentka kwalifikuje się do zastosowania tego typu preparatów. I w takiej sytuacji właśnie warto sięgnąć po preparaty zawierające fitoestrogeny.
Mamy dosyć duży wybór tych preparatów, choćby ze względu na to, że fitoestrogeny to szeroka grupa związków chemicznych izolowanych z roślin. Najczęściej spotykane, najbardziej znane to fitoestrogeny to izoflawony. Występują w roślinach strączkowych, a więc soja, czerwona fasola, soczewica. Kolejna grupa to lignany. Źródłem lignanów może być siemię lniane, len, groszek, orzechy włoskie. Kolejna grupa to kumestany. Występują przede wszystkim w koniczynie czerwonej. Zastosowanie fitoestrogenów w okresie menopauzy ma na celu łagodzenie objawów menopauzy, a więc redukcję częstości uderzeń gorąca i ich nasilenie, utrzymanie mocnych kości, zmniejszenie ryzyka osteoporozy. Mają korzystny wpływ na zdrowe serce poprzez regulowanie poziomu cholesterolu, poprzez zmniejszenie ryzyka miażdżycy, wpływają na lepsze samopoczucie i co jest bardzo istotne, mogą mieć też wpływ na poprawę kondycji skóry. W okresie menopauzy skóra bardzo często staje się sucha, skłonna do podrażnień, traci jędrność, pojawiają się zmarszczki i to też jest efekt zmian hormonalnych zachodzących w organizmie kobiety. Oczywiście w tym okresie, poza zastosowaniem preparatów, czy to z grupy hormonalnej terapii zastępczej, czy fitoestrogenów, warto sięgnąć po kosmetyki, po kremy dostosowane do potrzeb skóry menopauzalnej. Takie bardzo istotne kwestie przy poszukiwaniu odpowiedniego kremu to jest nawilżenie skóry. Powinniśmy zwrócić uwagę, żeby krem, który wybierzemy, zapewniał skórze odpowiednie nawilżenie, chronił ją przed utratą wilgoci, a więc zawierał substancje nawilżające takie jak kwas hialuronowy, gliceryna, ceramidy czy oleje roślinne. Ważną kwestią jest również odżywianie i regeneracja, ponieważ skóra menopauzalna jest bardziej podatna na utratę elastyczności, traci jędrność, czyli powinny to być kremy bogate w składniki odżywcze. Mam tu na myśli witaminy A, C, E, peptydy, kolagen czy ekstrakty roślinne, które pomagają wzmocnić skórę i stymulują procesy regeneracyjne.
Antyoksydanty to jest kolejna ważna kwestia. Wybierając krem, zwróćmy uwagę na obecność antyoksydantów, które pomagają zwalczać wolne rodniki i chronią skórę przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych. Takie najbardziej znane to jest witamina C, witamina E, koenzym Q10, resweratrol czy ekstrakty roślinne, na przykład ekstrakt z zielonej herbaty. Krem powinien być łagodny i delikatny. Bardzo ważne jest, żeby nie zawierał potencjalnie drażniących substancji, takich jak parabeny, alkohol, sztuczne barwniki. Natomiast byłoby wskazane, gdyby miał składniki łagodzące, choćby alantoinę. I ostatnia rzecz, ochrona przed promieniowaniem słonecznym. Wybierajmy kremy, które zawierają filtry przeciwsłoneczne, aby chronić skórę przed promieniowaniem UVA i UVB. Minimalnie powinno to być SPF 30, takie jest zalecane, natomiast im ten filtr będzie wyższy, tym lepiej dla skóry.
Podsumowując, fitoestrogeny, które cenią w preparatach aptecznych farmaceuci i lekarze, to są te fitoestrogeny pochodzące z soi, siemienia lnianego i koniczyny czerwonej. Mamy też coraz więcej takich preparatów, które mogą się pochwalić badaniami, dlatego nie należy się dziwić, że osobom, które nie mogą czy nie chcą stosować hormonalnej terapii menopauzalnej, lekarze będą zalecać te preparaty naturalne pochodzące z roślin. A według firmy analitycznej, takiej Grand View Research, globalna sprzedaż produktów na menopauzę osiągnie w tym roku rekordową wartość 15,5 miliarda dolarów i ta kwota w kolejnych latach ma rosnąć. To pokazuje, że świadomość i oczekiwania kobiet rosną, a z drugiej strony dobra wiadomość jest taka, że rynek stara się nadążać za naszymi potrzebami. Pamiętajcie, że najlepiej kierować się właśnie w aptece produktami, które mogą pochwalić się jakimiś badaniami naukowymi i możecie mieć wtedy pewność, że to są preparaty, które będą działać. To już wszystko w tym odcinku podcastu Wysokich Obcasów. Żegna się z Wami Kasia Staszek i życzę Wam zdrowia.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy poniedziałek.
Reklama. Partnerem podcastu jest marka Vichy Neovadiol, ekspert w pielęgnacji skóry menopauzalnej.